Witajcie moi kochani. Wchodzimy w nowy portal, w nowy tydzień. No i zobaczymy sobie, co nam przyniesie nadchodzący tydzień. Boże, jak ten czas szybko płynie, właściwie to leci. Dopiero co robiłam czytanie tygodniowe, a tutaj już mamy nowe. Dlatego, kochani, ostatnio właśnie dostawałam bardzo dużo wiadomości od Was o tym, co musicie przepracować, co tam wychodzi z przeszłości, że analizujecie. Wiecie co, kochani? Wszystko jest dobrze, my musimy przepracować niektóre lekcje, musimy zdać sobie sprawę, z czego wynikają jakieś nasze działania, zachowania, ale kochani, najważniejsze jest podjąć ostateczną decyzję, że chcemy być szczęśliwi w tu i teraz. Przeszłości już nie zmienimy, na przyszłość jeszcze musimy poczekać. Żyjmy każdym dniem, jakby był ostatnim. Naprawdę. Kochani, podejmujemy decyzję teraz, my tu wszyscy w kolektywie, że od teraz jesteśmy szczęśliwi i korzystamy z każdej chwili naszego życia, jaka jest nam dana. Tutaj nie ma co już rozpaczać nad tym, co było. Naszym wyborem niech będzie nasze szczęście. I teraz zobaczymy, co nam przyniesie nadchodzący tydzień. A ja łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasny i czysty przekaz. Co? O, spadły mi karty. No ostatnio dostałam taki mało sympatyczny komentarz od pewnej pani, którą oczywiście wykasowałam, bo pani napisała, ja wiem, że te spadające karty mogą denerwować, kochani, mnie również, ale no póki co nie mam możliwości na taki wielki, obszerny stół, gdzie te karty będą się zatrzymywać na stole. No i pani powiedziała, że z nudów przyszła pooglądać i powiedziała, że to jest tragedia, te spadające karty, to nie wróży niczego dobrego. Także nie wiem, skąd ta pani ma takie informacje, no ale dobra. Pani już nie ma. Kochani, ja nie mogę. Mamy dziewiątkę denarów i dziesiątkę buław. No nie, no. I diabła. No, dziesiątka buław to jest obciążenie. Kochanie, chyba już czas w tym tygodniu wejść w energię niezależności. Właśnie to, co przed chwilą powiedziałam. Zostawiamy iluzje, rozczarowania, jakieś uzależnienia od osób trzecich, które tworzyły w naszej energii właśnie ciężar, zmęczenie, przeciążenie. Tą dziesiątkę buław zrzucamy z naszych pleców i wchodzimy w energię niezależności, kochanie. Kim jest ten diabeł, czy czym jest ten diabeł? Dla każdego z nas będzie to coś innego. Jedni pracoholizm, drudzy rzeczywiście jakieś uzależnienia od osób, inni jeszcze uzależnienia od, nie wiem, trunków, bo muszę dla odprężenia, nie wiem, butelkę wina sobie chlapnąć, nie? Kochani, tu dla każdego będzie coś innego, ale zazwyczaj ten diabeł to jest ta ciemna energia, która wkracza do naszego życia właśnie w tym momencie, kiedy jesteśmy najbardziej obciążeni właśnie energetycznie, kiedy nasza aura maleje, wtedy te ciemne moce atakują. Ale kiedy te ciemne moce atakują, kochani, to tylko po to, aby wydobyć czy pokazać nam nasze światło. Nie zapominajcie, kochani, o waszym świetle, cokolwiek się nie wydarzy. Jeśli rzeczywiście jakaś energia was zwali z nóg, pod tym ciężarem dziesiątki buław wpadniecie na kolana, to nie zapominajcie o jednym. Ciemność nie atakuje ciemnego, swój swojego nie zaatakuje, ciemność atakuje światło. I ważne jest, aby w tym momencie, kiedy ta ciemna energia zaatakuje, w cudzysłowie, aby sobie zdać sprawę z tego, że jesteśmy światłem, wstać z tych kolan i wejść w energię dziewiątki denarów. <coughs> Przepraszam Was, kochani, ale mam nowe kadzidełka i coś tam jest, ale no mamy potwierdzenie i coś tam jest właśnie w tych kadzidełkach, co drażni mój nosek. Ważne jest, aby wejść właśnie w tą energię sukcesu, luksusu, obfitości, niezależności. Dziewiątka denarów to jest karta szczęśliwego singla. Jeśli mieliście, czy macie do czynienia właśnie z jakąś energią, z jakimś człowiekiem, z którym jesteście w związku, ale który jest dla Was ogromnym obciążeniem, to czas zwalić go z tych swoich pleców i powiedzieć do widzenia. I tutaj mamy taką energię, kiedy zrzucicie w tym tygodniu, kochani, ten ciężar ze swoich pleców, pożegnacie tą ciemną energię i wejdziecie właśnie w energię dziewiątki denarów. Zobaczmy, co nam do tej energii powiedzą anioły. Zobaczmy, co nam do tej energii powiedzą anioły.
No, na pewno nam się pokazała energia tak. Czyli dokładnie tak, jak ja powiedziałam, tak będzie. Zrzucamy, kochani, to wszystko, co ciemne i w Twoim życiu zadziała przeznaczenie. Kochani, nic się nie dzieje bez przyczyny. My musimy poznać tą ciemną stronę, aby zauważyć nasze światło. Kto jeszcze nie widział tej historii o małej duszy, oczywiście to nie jest przeze mnie napisana historia, to jest cytat z książki Walscha Rozmowy z Bogiem. Także kto jeszcze nie czytał tych książek, to naprawdę zachęcam, bo tam są bardzo mądre przesłania. I również ta historia o tej małej duszy pochodzi właśnie z tej książki, ale ona obrazuje bardzo pięknie właśnie to, że aby rozpoznać swoje światło, trzeba być skonfrontowanym z cieniem. I tutaj, kochani, właśnie mamy to, że uniwersum zadziała i tylko ważne jest, aby powiedzieć też tak dla siebie. Mówiąc nie dla diabła, mówimy tak dla siebie. Ok, no to teraz patrzymy na następną energię. Co się jeszcze może wydarzyć w nadchodzącym tygodniu? Co się jeszcze może wydarzyć? Jakie tendencje na nadchodzący tydzień? Wypadły mi trzy karty. Szóstka denarów. Oj, coś się wyrówna. Król denarów i czwórka buław. Kochani, tutaj mamy przepiękną energię. Ja już tu chyba pójdę w rezonans. Bo mamy na przykład dla jednej grupy to będzie mąż. Może się mąż zachowywał nie fair w stosunku do Was ostatnim czasem. Ale powiem Wam tak, że z szóstką denarów teraz bardzo mocno o Was zadba. Tutaj wszystko naprawi, tu wszystko będzie się dzielił z Wami. Będzie to bycie razem, czyli coś się wyrówna, nastąpi balans, harmonia. No i z czwórką buław, no to jest karta stabilności, harmonii, bycia razem, świętowania razem. To jest karta również małżeństwa, połączenia się właśnie z bratnią duszą, kochani. No i zazwyczaj nasi mężowie czy żony to są nasze bratnie dusze, bo wchodząc z nimi w związek małżeński, czy każde spotkanie, każda relacja z innym człowiekiem, To jest właśnie jakaś lekcja do przepracowania. I nawet jeśli wchodzimy w małżeństwo, to również z tym człowiekiem mam jakąś lekcję do przepracowania. Na przykład lekcja tolerancji, lekcja miłości. My musimy na przykład nauczyć tego kogoś miłości, bo na przykład on nie znał jej wcześniej. Może właśnie musimy przepracować jakąś lekcję. Ale tutaj w tym tygodniu mamy, kochani, piękną energię, kiedy ten król denarów, czy to twój mąż, czy twój partner, będzie chciał coś naprawić, coś tobie wynagrodzić. To jest też taka karta karmy, czyli co daje, to dostaje, ale też taka karta, która mówi, że zawsze musi być dawanie i branie na jednym poziomie. I o tym właśnie mówi to przesłanie, że tutaj się wszystko pięknie wybalansuje. Ktoś może rzeczywiście mile Cię zaskoczyć. Zobaczymy, co nam powiedzą anioły do tej energii. Co nam powiedzą anioły do tej energii? Przeznaczenie. Tutaj w tym tygodniu będzie działać przeznaczenie. Jednakże musisz, kochanie, zwrócić uwagę, czy czegoś nie zauważysz. Może uważaj, bo możesz nie zauważyć rzeczywiście starań tego człowieka. Może on to spróbuje całkiem z innej strony, wiecie? Tu czuję, że on będzie próbował to inaczej wyrównać, a ty możesz tego nie zauważyć. To już w najbliższej przyszłości wydarzy się rzeczywiście coś pięknego. Dla niektórych z Was rzeczywiście może być związek małżeński, narzeczeństwo, relacja. Ktoś, kto może Cię potraktował niesprawiedliwie, to w najbliższej przyszłości będzie chciał to naprawić. Jeśli nie jesteście w stałej relacji, to ktoś tutaj może zdecydować się na Ciebie, kochani. Pięknie. Patrzymy następne przesłanie. Co jeszcze przyniesie nam nadchodzący tydzień? Ósemka mieczy, dwójka mieczy i rycerz kielichów. Oj, no miecze to są myśli, a ósemka mieczy to jest takie myślę, myślę i nic nie wymyślę. I powiem Wam tak, kochani, tu będzie ciężki wybór. Ale ten wybór, ten ciężki wybór będzie tylko spowodowany Waszymi myślami. Bo na Waszej drodze w tym tygodniu, kochani, pojawi się mężczyzna.
Rycerz kielichów to jest mężczyzna, wy jeszcze go nie znacie. Zdecydowanie jeszcze go nie znacie, ale w tym tygodniu pojawi się mężczyzna. Bardzo kreatywny, bardzo delikatny, bardzo romantyczny. Ktoś, kto praktycznie już ma jakieś emocje, jeszcze nie mówię o wielkiej miłości, ale aczkolwiek może. Tutaj ten ktoś pojawi się, słyszę tak niespodziewanie, że może to spowodować u Ciebie naprawdę natłok ciężkich myśli, kiedy Ty nie będziesz wiedziała, co masz robić. Będzie naprawdę ciężko się na coś zdecydować. Może, nie wiem, pojawi się mężczyzna, który Cię zaskoczy, który będzie chciał na przykład spotkania, zaprosić Cię na kolację, a Ty już w swojej pięknej główce zaczniesz kombinować, gdzie jest ten kruczek. Czego on naprawdę chce. Tu słyszę taką, czy czuję taką energię właśnie zranionego zwierza. To zbyt piękne, żeby było prawdziwe. Tutaj się coś za tym kryje. Tutaj to nie może być tak, że nagle taki facet chce się ze mną spotykać. I co ja mam teraz zrobić? I tu będzie właśnie takie, powiem Wam wprost, no takie bezsensowne łamanie sobie głowy. Kochani, tutaj trzeba spróbować. Tu nie ma co właśnie łamać głowy, zanim się coś nie zadziało. Ale tutaj będziecie mieć do czynienia, kochani, właśnie z energią naprawdę taką szczerą, wrażliwą, romantyczną. Dajcie temu szansę. Nie szukajcie od razu jakichś podstępów za tym. No hola! Trochę wiecie, z zaufaniem do tematu podejść. I wiecie, co anioły mówią? Ty jesteś gotowa. Dziewczyno, ty jesteś gotowa na to, aby przyjąć tego króla kielichów. No, ładne mamy te przesłania na ten nadchodzący tydzień, kochani. Kto tu chce tą energię, to wiecie, łapka w górę, serduszko, jakiś komentarz, cokolwiek, żeby uniwersum wiedziało, biorę. Co mamy? Dziewiątkę buław. No, tu będziesz się przed czymś, przed kimś chronić. Królowa mieczy, bardzo ładna wasza energia, kochani. Stawiam granice, bo ja jestem inteligentna, niezależna, mądra i jasna w umyśle. Jeszcze zobaczmy jedną kartę. O, i paź denarów.
Kochani, w tym tygodniu będziecie w energii, czy niektórzy z Was będą zmuszeni, bo tu też czuję właśnie taką energię, kiedy Ty będziesz musiała wejść w energię Królowej Mieczy. Królowa Mieczy to jest ta kobitka, która potrafi kochać, która ma wyrównane serce i rozum, która już wiele przeżyła. Królowa Mieczy często kobieta po przejściach, po rozwodzie, kobieta, która jest niezależna, która właśnie może ma jakieś stanowisko kierownicze i ona już się nauczyła budować tą taką ochronną barierę. Czyli ja się nie zamykam na uczucia, na ludzi, na doświadczenia, ale ja siebie chronię. W momencie, kiedy poczuję, że to jest to, wtedy otwieram, czy otwierają się, nie, burzę ten mur, który stworzyłam. No i w tym tygodniu wygląda na to, że będziesz musiała wejść właśnie w tą energię tego muru, kiedy będziesz musiała się chronić, kiedy będziesz musiała postawić na siebie. Dlaczego? Ponieważ tutaj, wiecie, z paziem denarów mogą być, ktoś może próbować wykorzystać Twoją naiwność. Aczkolwiek nie można mówić o Królowej Mieczy o naiwności. Ale to jest, mówię, kobieta mądra, inteligentna, ale też, która podchodzi z sercem. To jest zawsze taka w porządku szefowa na przykład. Tutaj jednak ktoś może potraktować Cię w tym tygodniu niekoniecznie fair. I ktoś może liczyć na Twoją naiwność w jakiejś sytuacji. Tu jest ważne, kochanie, abyś Ty właśnie postawiła jasną granicę, oddzieliła się od tego, a wtedy nastąpi rozwój w tej sytuacji. Zobaczmy, co nam powiedzą anioły. I tak naprawdę to, co było dla Ciebie niemożliwe w ostatnim czasie, w nadchodzących miesiącach, jeśli Ty będziesz w takiej energii, czyli będziesz chronić swoich granic, gronić granic, no, <laughs> będziesz właśnie, nie pozwolisz na wykorzystywanie siebie, to to, co wydawało Ci się niemożliwe, nagle w nadchodzących miesiącach, krok po kroku będzie się to pięknie rozwijać. Wejdziesz w swoją niezależność, ta sytuacja się pięknie rozwinie, będzie nowy początek małymi kroczkami do przodu. Czyli ten tydzień nadchodzący, kochani, będzie kluczowym tygodniem Na przyszłość, na te kilka nadchodzących miesięcy. Ważne jest, abyście tutaj właśnie w tym tygodniu, kochani, podejmowali mądre decyzje i nie dali się wykorzystać, czy no, stawiajcie granice, po prostu. Patrzymy dalej. Weźmiemy sobie jeszcze jedno przesłanie od Tarota. Co nam się jeszcze pokaże? A nie, Tarot już wszystko powiedział. To weźmiemy sobie orakel karty. Zobaczymy, co nam orakel karty powiedzą. Mamy tutaj energię dziecka. Może to być pierwsza córka z jakąś młodą kobietą. Możecie mieć coś do czynienia, ale karta dziecka zawsze we wszystkich kartach mówi o nowym początku, kochani. Do tego mamy prezent i do tego mamy przebudowę drogi. Aha. Wiecie co? Tutaj może być jakiś nowy początek w Waszym życiu, jeśli nie mówimy o dzieciach. Najpierw tak. Coś może się pozytywnego wydarzyć, jakiś piękny rozwój sytuacji. Tutaj może być zgoda, może być jakaś pomoc w Twojej sytuacji, jakiś prezent, ktoś coś Ci da, ale zaraz potem zaczną się komplikacje. Tu czuję taką energię, tu masz, ale to nie będzie takie proste. Ja Ci dam na przykład, tu czuję taką energię, tutaj masz vouchera na podróż dookoła świata, ale hotele Ci zapłaciłem, ale samoloty musisz sobie sama zapłacić. Wiecie, a tutaj na przykład nie masz kasy. Czyli tu czuję taką właśnie energię, kiedy ktoś coś Ci da, ale to i tak nie będzie takie proste do zrealizowania. Czyli nie wiem, ktoś powie, tu masz samochód, ale kluczyk to ja mam w domu. Jak chcesz, to jeździ, ale zapomniałem Ci dać klucz od samochodu. Taką energię tutaj czuję, czyli coś się rozwinie, coś nowego ma wkroczyć do Twojego życia. Ktoś bądź coś Ci coś podaruje, ale no niestety zaczną się jakieś komplikacje. Tutaj się zaczną jakieś drogi, wiecie, pokręcone, zakręcone i coś się może opóźnić. Czyli pamiętajcie, kochani, jeśli chodzi... O, I mamy króla. No to może mieć coś wspólnego z jakąś osobą w Waszym życiu, taką znaczącą osobą, bo mamy tego króla. To jest partner, to jest mąż, to jest też może być właśnie Twoja energia, kiedy Ty właśnie dostaniesz jakiś prezent, ale on nie będzie łatwy do zrealizowania. Coś tutaj się będzie, będą pokręte drogi. I to może mieć coś wspólnego rzeczywiście z jakimś mężczyzną w Twoim życiu. No, ale powiem Wam, dzięki tej sytuacji, która nastąpi w tym tygodniu, to Was jeszcze mocniej scali. Tutaj będzie zakorzenienie, tutaj może Wasza relacja, coś się bardzo umocni. Tu będzie stabilność, wzrost w tej sytuacji, uzdrowienie. Także ktoś może Was, tak jak mówię, jeszcze raz powtórzę, zaskoczyć jakimś nowym początkiem, jakąś niespodzianką, ale ona nie będzie za prosta do zrealizowania. Jednakże później się wszystko ułoży, zakorzeni, będzie stabilne. Fajnie. Dobrze, kochani. Zobaczmy jeszcze, co nam powiedzą anioły do tej energii. No. Także tutaj anioły mówią, nie ma naprawdę powodów do zmartwień. Tu się wszystko pięknie ułoży. Mogą być komplikacje, ale się wszystko fajnie ułoży. Co jeszcze nam powiedzą orakel karty? No właśnie, uważajcie, kochani, żeby sobie nie pozwolić na wtargnięcie tej przeszłości, czyli od czego zaczęłam, na tym kończę praktycznie. Mamy tutaj przeszłość. W tym tygodniu, kochani, może odezwać się przeszłość, mogą się odezwać jakieś stare schematy. Tu jest ostrzeżenie, niebezpieczeństwo przed tym, żeby właśnie nie wchodzić za głęboko w te przeszłe tematy. To może też coś mieć wspólnego właśnie z pracą, z karierem, z jakimiś, może ze sprawami finansowymi. Tu macie się zachować profesjonalnie i nie pozwolić w tym tygodniu, aby przeszłość coś Wam namieszała w papierach, kochani. Zobaczmy jeszcze, co nam powiedzą leni. O, mamy niedźwiadka i mamy jeźdźca. I tutaj on jedzie na rowerze. Kochani, bratnia dusza już rusza w Twoim kierunku, ale na pewno będzie dużo aktywności bądź wiadomości albo od Twojej bratniej duszy, bo on często symbolizuje właśnie niedźwiedź, bratnią duszę, albo też właśnie aktywność ze strony jakiejś męskiej osoby. Że tutaj ten niedźwiedź ma dwa niedźwiadki.
Malutkie niedźwiadki, więc to może być ktoś, kto już posiada dzieci na przykład. I tu będzie dużo komunikacji i dużo ruchu w tym tygodniu, kochani. Zobaczmy, co nam powiedzą orakel karty. Ja przygotowałam tym razem właśnie mądrości zwierząt i zobaczymy, jakie zwierzę mocy działa w tym tygodniu, ale póki co mamy właśnie, uważajcie, to jest znowu ta karta, która mówi, uważajcie, żeby się coś nie powtórzyło, coś z przeszłości, coś, co ciągle wraca. Zostawcie właśnie to za sobą, kochani. Czas właśnie nad tym popracować tak do miesiąca, kochani. Pożegnajcie się z tymi właśnie schematami, które się ciągle powtarzają w waszym życiu. To jest bardzo ważna rada. No i teraz zobaczmy, jakie zwierzę pojawi nam się w tym tygodniu. Jakie zwierzę ma dla nas przesłanie. Niedźwiedź. Tu chodzi o poczucie własnej wartości. Niedźwiedź symbolizuje siłę. Niedźwiedź stoi do siebie, do swoich przekonań. I niedźwiedź w ciężkich sytuacjach z odwagą działa. Nie pozwól, aby właśnie jakieś przeszkody cię... Ojejku, brakuje mi słowa. Nie zdemotywowały, kochani, tylko właśnie używaj swojej wewnętrznej siły, aby bronić swoich granic. Ale niedźwiedź również przypomina Ci, abyś nigdy nie rezygnowała ze swoich celów, abyś o swoje cele, o swoje marzenia zawsze walczyła. Czyli mamy energię poczucia własnej wartości, walki o swoje i stawianie zdrowych granic. I jeszcze weźmiemy szamański orakel. Zobaczymy, co nam tutaj jeszcze przekaże. O, mamy, kochani, koło szczęścia. Teraz w tym tygodniu mamy szczęście i odpowiedni moment. Także, kochani, to będzie tydzień bardzo ciekawych wydarzeń, ale tak naprawdę to wszystko odwraca się w tym tygodniu ku waszemu szczęściu, na waszą korzyść.
Zobaczmy, kochani, jaka runa działa w naszym polu w tym tygodniu. Bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste. Jaka runa działa w naszym polu w tym tygodniu? Ach, mamy Uruz, silna energia, to jest energia korzeni, to jest też portal, kochani, to jest obfitość, czyli wracamy do naszej pierwotnej energii, tej właśnie, to jest taka energia siły, dokładnie tak jak ten niedźwiedź, to jest właśnie ta energia. Bronię siebie, walczę o swoje, to jest, wiecie, pierwotna energia, ale też właśnie portal. To, co powiedziałam na początku właśnie, że wchodzimy w nowy portal, w nowy tydzień. Super. Teraz zobaczymy, jakie znaki zodiaku, jakie dni tygodnia będą ważne dla Was, kochani. O, mamy jedynkę. Tutaj może się coś wydarzyć właśnie za dzień do tygodnia. Mamy dziesiątkę, mamy siódemkę. Jeśli jesteś numerologiczną siódemką, jedynką, dziesiątką, jeśli właśnie mieszkasz pod numerem 7, to idziesz tu w rezonans. Mamy trójeczkę i mamy ósemkę. No, znaków zodiaku nam nie pokazali, czyli kiedy coś takiego się dzieje, to ja uważam, że to jest dla praktycznie prawie całego kolektywu przesłanie. Kochani moi, wszystko płynie. Wszystko się dzieje tak, jak ma się dziać. Ja Wam życzę cudownego tygodnia. Nie zapominajcie o sobie. Zawsze mówcie do siebie tak. Pozdrawiam, buziaczki i do zobaczenia. Wasza Agnieszka. Namaste.